To dzisiaj zagrał bardzo dobre spotkanie i tak naprawdę nie można się do niczego przyczepić. Pomimo też tego, że tam trochę łydka go jakoś mu dokuczała z rana, miał jakieś tam delikatne problemy, więc wiedział, że musi zrobić wszystko, wziąć jakiś przeciwbólowy lek i zagrać dzisiaj, bo jest na pewno bardzo ważną postacią do naszej drużyny. No cóż, no były momenty, gdzie Gdańska gdzieś zdobywał z 2-3 punkty w serii, ale gdzieś potem szliśmy na zagrywkę i blok obrona, nasza gra w tym meczu wydaje mi się, że wyglądała całkiem, całkiem nieźle i zasłużenie wygraliśmy w trzech setach, bo po prostu byliśmy dzisiaj zdecydowanie lepsi. Ja właśnie nie wiem, czemu wszyscy mówią, że to jest jakieś mega zaskoczenie i jakaś niesamowita ekscytacja tym. Jakby drużyna z Lublina w tym sezonie naprawdę bardzo dobrze gra w siatkówkę i ja bym im w żaden sposób nie ujmował, że to jest jakaś niesamowita niespodzianka. Wczoraj byli lepsi, pokazali to w Rzeszowie. Rzeszów ma pewne problemy zdrowotne, a ja gdzieś jak sobie analizowałem te ćwierćfinały i myślałem, kto może sprawić jakąkolwiek taką, powiedzmy, niespodziankę, no to był to właśnie ten mecz i to się stało. Więc no zobaczymy, na pewno czeka nas ciężki mecz półfinałowy, tak naprawdę to jest dyspozycja dnia i może ktoś wyjść na zagrywkę, zrobić 5 asów i jest po robocie. No na pewno bardzo bym chciał zdobyć Puchar Polski, a jeszcze się go tutaj nie udało z Jastrzębiem zdobyć, są jakieś mistrzostwa, jakieś srebrne medale, ale no kurczę, fajnie by było to wygrać. Zobaczymy, na pewno zrobię wszystko, jak i pewnie cała drużyna, żeby w końcu puchar po iluś tam latach przywieźć do Jastrzębia. Co prawda wolę grać na Ergo Arenie, bo uważam, że jest to jedna z lepszych, jak nie najlepsza hala do grania w siatkówkę, ale się cieszę, że na pewno będziemy mieli możliwość grać w Krakowie.